Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taką super wyrzutnię TNT. Potrzebne materiały to jest obsydian, dzwonnik, stack TNT, guzik, kable, no i co, to wszystko. A i woda. O, przepraszam. Dobra, to teraz budujecie sobie tak jakby tą platformę. O tak, no zbudujmy sobie tak. Szczerze, jak będziecie budować większe, to polecam z repeaterem. O, dobra, to my zrobimy z repeaterem. A nie, to nie możecie robić większej, bo jak wam wtedy woda nie będzie wam dolatywać, a więc no, zniszczę to całe. Kurde. Dobra, to teraz robimy tak. Wlewamy tutaj wodę, postawiamy tutaj tak TNT. Teraz musicie postawić tutaj dzwonnik. Tak, tak budujecie. Tak. Teraz musicie zrobić drugi guzik, żeby wam odpaliło TNT. Tak, i teraz na początku klikacie TNT i to. I uwaga. Przepraszam, nie wsadziłem tam TNT. TNT. Robić tak, uwaga. Tak. Nie wiem, czasami może więcej, czasami dalej, czasami nie. Uwaga! I TNT poleciało, widzieliście? Jaka kozacka maszynka. Więc postawcie łapkę w górę i subskrypcję. Polecam zajrzeć na mój kanał.